Taki ten wylansowany, kurwa. No ty, no oddawaj kapelutek, no. Dobrze, już będę grzeczny, ale oddawaj kapelusz.
Na kolana!
Nie. <laughs>
Już!
Dobra. Dobrze, ty widzisz tu. No Sodoma uderza takim do głowy, dobrze. Już?
A nie wiem, czy Pocahontas uprawia seks.
Z Johnem Smithem uprawiała.
Tak?
Później z tym drugim.
Wow.
No, taki indiański. Okrzyk.
Znaczy?
Wie pani, jak wygląda indiański orgazm?
Nie.
Ja też nie. Pan powie.
Kiedy powiem na osiedlu wszystkim moim ziomkom, to wszyscy za mną <laughs> pójdą, nie?
No pan powie, no.
I zrobi się gorąco.
Pan zaśpiewa dalej.
Uuu.
A kolega Bit może jeszcze.
<laughs>
Powiedz mi o swojej pierwszej miłości.
Była i jej nie ma.
Coś więcej, takiego, jak ona wyglądała. Oprócz tego, że była żółta.
Skąd wiesz, że była żółta?
Domyślam się.
<laughs> To się nie domyślaj.
Dobra, jaka była?
Kolorowa.
Ja nie chciałem użyć tego słowa, by mnie posądzili o rasizm, ale jak już mówisz, to jest okej.
No jest tam na trójmiasto.pl, jest Trójmiasto TV.
No ale jest też ten, matura to bzdura.
Wiesz co, no Kuba to jest w ogóle mój kolega z czasów licealnych jeszcze.
Fajny kolega.
<laughs> Ale Kuba się... Barney Stinson. No halo?
Barney Stinson, widzicie, on ma znajomości normalnie.
Wiesz co, ja teraz wywiady udzielam.
Przyjechał do Warszawy, gwiazda, proszę państwa, wywiadu udziela.
No tak, bo ja teraz jestem z Warszawy już.
Tak, już jest w Warszawie, no zaraz idziemy na melanż, normalnie do Platinium, będziemy chlać.
Ja stoję pod Pałacem Kultury. No.
Pod Pałacem Kultury, proszę państwa. Zaraz się spotykamy z prezydentem Komorowskim.
Może później. Znaczy teraz jestem w centrum, potem jadę gdzieś jakieś centrum Kopernika czy coś takiego, bo tam warszawiacy jeżdżą i tam się idę polansować trochę.
Tak, tak, z Mikołajem też się spotykamy. Mikołaj tam właśnie chce ten...
A potem będę znowu może w centrum.
Tak. Z Konstantym Kwasem się polansujesz.
Na 14 w centrum, ja nie wiem, czy ja zdążę.
Nie, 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 będzie ciężko, bo Kopernik mówi, że będzie danie...
Kostek mówi, że chlejemy z Kopernikiem i nie będzie czasu chyba.
Tak. Podobno zrobił własne trunki.
Wiesz co, może trochę później, co?
Ach, ten Mikołaj.
Bo ja nie wiem, jak ja się wyrobię z tym centrum tam.
Może być ciężko, może być ciężko.
Co? No, będę dzwonił. Dobra, to na razie, cześć.
Pozdro. Czyli co to jest napletek?
Napletek to jest skórka na penisie.
Jak ona wygląda?
Jak wygląda skóra? Kawałek skóry. Jak może wyglądać kawałek skóry?
No tak jak pani ma co na twarzy.
No właśnie.
I tak wygląda napletek? Pani ma napletek na twarzy?
A ja pierdolę.
Czy pamięta pani swoją pierwszą miłość?
Pamiętam.
To pani powie o tej pierwszej miłości.
Nie.
Dlaczego nie?
Ale dlaczego mam mówić publicznie o mojej pierwszej miłości?
Bo to jest... No ale ja się nie pytam o pierwszy seks, tylko o pierwszą miłość.
<laughs> O pierwszą miłość. No co no? Jak wszystko co pierwsze, no dobrze smakuje.
Haha. <laughs> Nie o takie szczegóły pytałem, no ale dobrze.
Nie, o Boże, weźcie ją, a nie mnie.
O. Nowy związek. Lesbijki.
Nagrywają się.
One są lesbijkami. One są lesbijkami.
Nieprawda. Może się zamienimy.
A zagrajcie, że jesteście lesbijkami.
My jesteśmy lesbijkami, to jest moja pierwsza dziewczyna.
A, widzicie, więc dlatego wtedy tak.
Nie.
<laughs> A o czym mówiłaś przed chwilą?
Niech pani się pocałują.
O kacu. Nie, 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 nie.
Tak.
To może pogadasz o kacu, a ja pójdę, odbiorę, bo teraz z przedszkola.
Nie, ja chcę papierosa. Chciałam, że masz.
Panie się pocałują.
Nie mam. Właśnie mi się skończyły.
No proszę.
Dobra, Indy, to pan.
No tak, tak, no właśnie tak wygląda i już kolejny związek się rozpadł. W takim razie pierwszy pocałunek jak wyglądał. Współczuję jego kobiecie, jeżeli tak wygląda jego pocałunek.
A potem taka była historia, że około 3:00 w nocy stwierdziliśmy z koleżanką, z którą tam byłem jako osobą towarzyszącą, że jedziemy do niej do domu dalej pić. No i zadzwoniliśmy zresztą po wspomnianego już Kubę Jankowskiego, żeby wpadał z browarem i jeszcze potem piliśmy browary do rana. No i było...
Generalnie kiedy zacząłeś mieć kaca?
Kaca zacząłem mieć, jak się obudziłem z Kubą.
Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem po prostu. Czemu pierwsza miłość się nie udaje najczęściej? Pomijając to, że wyjeżdżają do Sopotu albo do innych ciepłych krajów, to dlaczego nie wychodzi pierwsza miłość?
Bo to szczeniackie, niedojrzałe i co to jest pierwsza miłość? Nie, bo po prostu trzeba się w życiu wyszaleć, nie? I no, i po co jedna, no bo jak ma wyjść miłość, to musi być jedna miłość do końca. No, mam mówić czy nie?
Mhm. Ma pani mówić.
No. Więc nie może być jedna miłość do końca życia. Musi być najpierw jedna, potem druga, później trzecia i ileś tam ich musi być, żeby się nauczyć. Nie wiem już, co ja gadam.
No właśnie, ja już straciłem wątek w pierwszej minucie wywiadu.
Ale generalnie chodzi mi o to, że trzeba się wyszaleć. Dojrzeć, wyszaleć i melanżować, nie? No.
Wie pani, że jak urosną włosy pod pachami, to pani jeszcze nie jest dojrzała.
Wiem, ale wtedy trzeba je zgolić.
Dopiero jak tam na dole urosną, to też pani jest dojrzała.
Boże! Ale tamte też trzeba zgolić.
Dobrze, nie chcę już o tym rozmawiać. Czyli co? Czyli tak naprawdę nawet nie mogłeś się dobrze przespać z tym kacem.
Ani z Kacem, ani z Kubą, bo mało czasu było.
Nie, no z Kubą to wiadomo, że się przespałeś i już nie mamy to nagrane. Dobra, w takim razie ostatnie...
Macie nagrane, jak się przespałem z Kubą?
<laughs> Tak, <laughs> tak, musimy tutaj to nagranie, tak będzie w miniaturce tak ten pokazane, ocenzurowane oczywiście. Duża cenzura będzie. Kuba.
No ma co pokazać.
Wszyscy z Gdańska tak mam.
Tak, wszyscy z Gdańska. No, szkoda, że jestem z Warszawy. Nie, nie jestem z Warszawy. Bydgoszcz, pozdrawiam. Jestem z Bydgoszczy.
To dobrze.
Dlaczego?
To bliżej Gdańska niż Warszawa.
No właśnie. A to jest tak, im dalej na północ, tym większe i im bardziej na południe, tym mniejsze.
No tak jest właśnie.
Kolega tutaj operator jest z Krakowa. O, współczujemy. Po czym poznać, że kobieta miała orgazm? Bo wiemy, że kobiety to są takie niezłe psotnice i one zawsze mówią, o, miałaś orgazm, kochanie? Tak, tak, miałam orgazm. Mam figę z makiem, nie miała orgazmu i później płacze po kątach. Mój mąż nie daje mi orgazmu.
Wiesz co, jeśli jest związek, gdzie mężczyzna kocha kobietę i ona go kocha, to on wie, czy ona ma naprawdę orgazm, czy tylko udaje.
No nie, no pani powiem. U pani po czym poznać, że ma pani orgazm?
Czuję się jak w niebie. Nie ma mnie, znikam.
Ale skąd on wie, że... Ale... Czyli co, czyli pani jest w łóżku i on nagle... Gdzie jesteś, kochanie? I później dopiero...
W niebie jestem, tak!
I dopiero za 10 sekund pani się z powrotem pojawia, tak? Taka teleportacja.
<laughs> Słuchaj, powiem ci następnym razem.
A pan wygląda jak taka wtedy z tym psem, jak trochę Paris Hilton, ona też z tym psem tak chodzi.
Tak? A fajnie, nie? Jeszcze okulary by mi się przydały.
No takie różowe.
No. I fajny kapelusz.
Jak wygląda pani łechtaczka?
A nie, nie widziałam.
Nie widziała pani swojej nigdy łechtaczki? Nie, tak nie rozsuwała pani tak, o, ale łechtaczka.
Tak, nie wiem.
A wie pani, gdzie ma pani łechtaczkę?
No gdzieś tam jest pewnie.
U stopy lewej czy prawej?
Jezu.
Ale jestem zabawny dzisiaj.
No właśnie nie.
Nie, nie jestem, tak w ogóle. Tak w skali humoru dzisiaj, tak.
Straszne. Taki
Taki?
człowiek suchar. O, tak to się słyszy.
O, super. Nie miałaś później jakiejś kolejnej dziewczyny?
Czy no, teraz można powiedzieć, że mam na oku.
A masz na oku. Nie widzę. <laughs> Takie jest, jakie ja dzisiaj sucharami rzucę. Ej, ale co, ta, z którą teraz się zaraz spotkasz?
Nie, to inna.
To inna, a ta, z którą się teraz spotkasz?
To dobra koleżanka, to nic, nic więcej.
Koleżanka. A tam całowałaś się z tą dobrą koleżanką?
Nie.
Nie, nie. Gdzie ona jest?
Nie wiem, spóźnia się.
No, spóźnia się. To jest najgorsze, jak się spóźnia i wtedy mówisz, kurczę.
Zawsze się spóźniają.
No, a jak się spóźnia, to wiesz, dziecko.
No nie. Coś przesady.
Dobra, <laughs> dzięki wielkie.
Używam gumek.
O, to dobrze. Pamiętajcie, używajcie gumek. A masz problem ze spłukaniem? Ja kiedyś musiałem 14 razy spłukiwać i nie chciała się spłukać.
Kac kupy wpłukiwa...
Bo ona tak się lepi do tej muszli cała i...
A mi się dzisiaj lepiła, ja nie miałem kac kupy.
Dobra, <laughs> no to jest zły temat. Nie, już nie chcę rozmawiać o twojej...
Nie, ja temat wymyśliłem.
Lepiła ci się, tak?
No. Był problem, bo szczotki nie było.
Ojej, to jest najgorsze. Ja na przykład kiedyś byłem w gościnie, nie było szczotki, zrobiłem i nie wiedziałem, jak się tego pozbyć. Wziąłem dosłownie papier ręką, szu, szu, szu.
No ale myślisz, że co ja musiałem dzisiaj <laughs> zrobić to samo.
Ojeju.
Straszna sprawa.
Po tym wywiadzie nie znajdziemy kobiety.
Ja nie wiem, jak można nie mieć szczotek. W ogóle szczotki dla wszystkich.
Tak, dokładnie, szczotki dla wszystkich.
Rząd się powinien tym zająć, bo ludzie nie mają, a potem co?
No a z tym panem by się pani umówiła?
On też jest podobny do Edyty Górniak.
Ja jestem do Krzysiewicza.
Dobra, podejdź tu kolega.
<laughs> No faktycznie.
No, pani się z nim umówi?
A ty też jesteś taki czarny.
Jaki czarny?
Znaczy, ty jesteś Polakiem?
No, tak. On jest Michael Jackson, bo...
To wódka robi takie rzeczy z ludzi.
Takie ma usta wstrętne, widzi pani?
A nie piję wódki.
Pani nie pije wódki?
Nie, nie piję, nie palę.
Kobieta nie ma orgazmu, Nie pije wódki i nie
Nie śpię.
Co pani robi?
ma mężczyzny. No właśnie, co pani robi w takim razie w życiu?
Nic w sumie. Pracuję, uczę się.
Gdzie pani pracuje? Krótko i na temat, nie będziemy tutaj się rozdrabniać. Bo ja jestem pijany.
<laughs> Gdzie pani pracuje? Naprawdę jest pijany.
Naprawdę?
Tak, on ciągle jest pijany.
Tak kiepsko
No, a już usta mam spierzchnięte, bo gorzałe piłem gdzieś na tym.
No, fuj.
Całował się na wietrze. Dobrze, koleś jest wypalony normalnie, to z państwem porozmawiam. Tutaj mamy ten... Co nie porozmawiam z nikim. Dziękuję w takim razie, do widzenia.